Witajcie w kolejnym vlogu i tym razem bardzo szczęśliwym, bardzo zaskakującym po tym meczu, który naprawdę rozbudził emocje, rozbudził nadzieję, rozbudził w zasadzie no, ten, tą iskrę, która też gdzieś tam na wiosnę zeszłego roku się pojawiała, dlatego zapraszam do oglądania podsumowania meczu z Rakowem Częstochowa, no i zapowiedzi krótkiej meczu kolejnego z Piastem Gliwice. Mecz w Częstochowie, no Raków Częstochowa bije się o mistrza, bije się o puchary, chce wygrywać, chce rządzić i dzielić, reklamując cały czas swoje działanie prywatnymi pieniędzmi, rozsądnymi decyzjami i osobą Marka Papszuna. Poprzedni mecz Gieksy w rundzie jesiennej był bardzo wyrównany, wydaje się, że Gieksa grała lepiej, ale po tym jednym błędzie, gdzie była zamiana w defensywie, Adrian Błąd się wrócił, no i rywal go uprzedził, strzelił głową z najbliższej odległości i Gieksa przegrała jeden do zera. No i po tym meczu był mocny taki, takie poczucie, no nie wiem czy niesmak, czy nie, niedosyt, ale takie poczucie, że walczymy z najlepszymi, będziemy wygrywać z najlepszymi, nie będziemy się poddawać, to, że przegraliśmy jeden zero, to nic nie zmienia, za chwilę wygramy. No i takie było odczucie w tych wywiadach pomeczowych, widać było złość u zawodników, no a to, co było widać w tym meczu z Rakowem Częstochowa na wyjeździe w Częstochowie, to było coś pięknego, bo tutaj było widać pełną determinację i wolę walki do tego, żeby po prostu ten mecz wygrać. Pierwsza bramka, no akcja od własnej bramki, rozgrywanie od Kudły, podania, co prawda to nie były idealne podania, tak jak Barcelona, Real czy inne Juventusy, gdzie po ziemi piłka chodzi jak po dywanie, no i znajduje się gdzieś tam u napastnika. Były te podania na tyle celne i na tyle dobrze były wygrane te pojedynki w środku pola, czy tam najpierw na lewej stronie, jeszcze w fazie obronnej, że nasi zawodnicy potrafili przeprowadzić piłkę pod bramkę rywala, a tam Bergier, oczywiście na pewno przy dużej dozie szczęścia, ale wykorzystując swoje umiejętności, zatrzymał sobie spokojnie piłkę, wrócił w pole karne tak, żeby zwiększyć ten kąt, zwiększyć te możliwości zdobycia bramki, no i znalazł lukę, wpakował przy bliskim słupku, wszyscy zdziwieni, nie wiedzieli, co się dzieje, no każdy się skupiał na tym, gdzie Bergier będzie tak naprawdę podawał, no bo na linii strzału wydawało się, że stoi dwóch zawodników, a ten po prostu sobie strzelił po bliskim słupku, no i, no i wyjąć, no i e, no szał radości w sektorze gości, szał radości w katowickich domach. Myślę, że świetna akcja, nie tylko świetna bramka Bergiera, ale świetna akcja, na pewno warta powtarzania, ale nie tylko od tego podania Marcina Wasielewskiego. Kolejna sytuacja, my rozgrywamy cały mecz od bramki, no i tutaj rywal się zorientował, było bardzo dużo zawodników Rakowa w naszym polu karnym i przejął to podanie od Kudły. Często czytamy, że po błędzie Kudły. Ja bym tutaj Dawida Kudły nie winił, bo dzięki temu rozgrywaniu to my właśnie mieliśmy bardzo dużo okazji i to rozgrywanie nam daje to te szanse na, na wyrównane spotkania, więc to, że ktoś przejął nie po bezpośrednim podaniu do rywala, on po prostu przemieścił się w inne miejsce i akurat sięgnął, akurat na kroku było to podanie na tyle, że byli w stanie gospodarze tego meczu wykorzystać to przejęcie i zdobyć bramkę.
To ja bym tutaj nie do końca tak bardzo winił Kudłę. Oczywiście zawsze się mówi, mogłeś to wybić, ale właśnie my chcemy grać od bramki, więc ceńmy to, że chcemy grać od bramki i nie pastwimy się na Kudle, który w ogóle w tym meczu, no to chyba i tak obronił to, co, że tak powiem, stracił dla drużyny tym zagraniem. W dalszej kolejności po tej stracie rzut karny, no i ewidentny rzut karny. Z pierwszej w zasadzie części tej akcji nie było widać, no ale ewidentnie Galan uderzony w twarz. Nie ma w ogóle żadnej dyskusji, jest rzut karny. No i Arek Jędrych nie strzela wcale źle, ale bramka rzuca się idealnie i odbija ten strzał w bok. No i wszyscy jęk zawodu. Ale co robi Gieksa? A Gieksa się nie poddaje. No i to, co pokazał Mateusz Kowalczyk tą akcją, to jest po prostu coś pięknego. Wziął piłkę, rozegrał sobie z kolegami, wyprzedził rywala, w ogóle rywal chciał go wziąć na plecy, a ten mówi, a nie będę się z tą przepychał, ty jesteś silniejszy, no to cię minę jak tyczkę, no i co się będziesz tutaj przed swoim polem karnym za bardzo gimnastykował. No i wziął, minął go, wpakował pod poprzeczkę, znowu wyjąć, coś pięknego, znakomita akcja tego zawodnika, a Berger przy okazji sobie może <laughs> dopisać asystę. Oczywiście też jego rola była duża, bo dobrze sobie popra- popracował z rywalem na plecach i celnie odegrał na tyle mocno, że ta piłka uciekła obrońcy i właśnie dzięki temu Kowalczyk mógł go ominąć i oddać strzał. No i co robi dalej Gieksa? No oczywiście musi się bronić własnym polem karnym, czasem jedenastoma zawodnikami, co oczywiście jest dla oczu męczące, ale wtedy Kudła broni strzał głową, interwencja naprawdę klasa światowa. No i potem sytuacja w doliczonym czasie sam na sam Milewskiego, no to musi być gol, <laughs> to musi być gol, bo jakbyśmy stracili, no to <laughs> Sebastian Milewski byłby przez tydzień wieszany. Po prostu no tak oczywistą sytuację sam na sam, no musi przelobować tego bramkarza, przecież on stał tak <laughs> daleko od linii bramkowej, a Sebastian Milewski miał tak dużo czasu, że na, zawodnik z takimi umiejętnościami powinien spokojnie wpakować piłkę do bramki, ale zrobił to chyba trochę mimo wszystko nonszalancko. Potem wznowienie, no oczywiście trzeba było anulować tego gola Bartka Nowaka, chociaż był piękny, ale ewidentnie to wznowienie było daleko od faulu. To już był doliczony czas, no i Gieksa po gwizdku może cieszyć się ze zwycięstwa. Na pewno to zwycięstwo dla drużyny smakowało wybornie, dla kibiców też i na pewno jest to kolejny dobry prognostyk na przyszłość tej wiośnie. Już widzę, że powoli ludzie się nie oglądają za siebie w dół tabeli, tylko patrzą w górę, czyli to, o czym drużyna i trener chcieli nam chyba przekazać w kilku wywiadach, że tutaj nie ma co mówić, że my chcemy się utrzymywać, bo to będzie gaszenie ambicji tych zawodników i gaszenie tego charakteru. Oni chcą wygrywać z meczu na mecz, a potem patrzeć, co z tego będzie. No to niech tak grają, niech tak wygrywają, a potem będziemy patrzeć, co będzie. Niestety żółtą kartkę dostał Oskar Repka, dostał też Mateusz Kowalczyk. On nie będzie pauzował, bo tam była taka informacja, ktoś policzył kartki z U dwadzieścia, Kowalczyk nie pauzuje, jest jedną kartkę od pauzy, ale bez Repki w meczu z Piastem Gliwice, który będzie w niedzielę na Bukowej o czternastej czterdzieści pięć, na który oczywiście zapraszam. Zerkajcie, czy tam przypadkiem jakieś bilety nie wracają do sprzedaży.
Trzymajmy kciuki w tym meczu za Gieksę, to jest przedostatni mecz na Bukowej. Musicie tam być, musimy tam być, musimy tam wszystko, wszyscy głośno dopingować Gieksę i żegnać już ten stadion naprawdę, bo kolejny mecz będzie też w niedzielę i o dwunastej piętnaście. Żegnajmy tymi dwoma meczami ten stadion, bo później już nie będzie odwrotu i będzie Wam po prostu przykro, że nie dołożyliście jeszcze tej cegiełki, którą potem będziecie mogli oglądać na tych wszystkich materiałach wideo, tak jak to mieliśmy po poprzednim meczu też u siebie świetny materiał, też z ludźmi Ratujmy Gieksę. A teraz skupmy się właśnie na tym meczu z Piastem Gliwice. No właśnie na tym meczu dopingujmy Gieksę i trzymajmy też kciuki oczywiście za hokeistów, którzy walczą o najwyższą pozycję przed fazą play-off. A to tyle w tym dzisiejszym vlogu, który był <laughs> nagrywany niestety na raty przez jakieś dziwne problemy sprzętowe, ale wszystko dobrze się kończy, tak jak mecz z Rakowem i oby tak jak mecz z Piastem. Do zobaczenia.